Moi drodzy, zgodnie z obietnicą e, zaproponuję Wam teraz trzy kolejne odcinki poświęcone trzem najważniejszym zagadnieniom, które będą do omówienia podczas egzaminu ustnego z języka polskiego. Dzisiaj rozpoczniemy od tekstów ikonicznych, a wybrałam dla Was dzieło, które jest nie tylko dziełem wybitnym, ale także intrygującym, niepokojącym, tajemniczym, które, jak mówią wszyscy jego e, znawcy, za każdym razem, kiedy się na nie patrzy, wzbudza inne emocje. Moi drodzy, to co tutaj Wam <laughs> przedstawiam, to jest po prostu wersja z mojej drukarki i nie denerwujcie się, bo za moment zobaczycie na planszy wersję kolorową. Natomiast ja bym chciała omówić jeden z najbardziej intrygujących, najbardziej niepokojących obrazów, jakie mamy w muzeach światowych. Ten akurat znajduje się w Muzeum Prado w Madrycie. Jest to Triumf śmierci Petera Bruegla Starszego, obraz z tysiąc pięćset sześćdziesiątego drugiego roku. I wyobraźcie sobie teraz, że taki właśnie tekst ikoniczny wylosowaliście razem z pytaniem, w jaki sposób artyści pokazują śmierć w swoich dziełach. I macie to omówić na przykładzie tego obrazu oraz wybranego tekstu literackiego. Zaczynamy? Moi drodzy, tak jak powiedziałam, za moment zobaczycie kolorową planszę przedstawiającą ten obraz w wersji e, takiej, jakiej, jaką można go zobaczyć nawet na reprodukcji. Ja natomiast posłużę się tym biało-czarnym wydrukiem, żeby zwrócić Waszą uwagę na pewne ważne elementy. Od czego zaczynamy, omawiając tekst ikoniczny? Ano, proszę Państwa, jak zwykle od polecenia, w jaki sposób, czyli za pomocą jakich narzędzi malarz przedstawia tutaj triumf śmierci. Z pozoru wydaje się, że na tym obrazie panuje wielki chaos. Nie wiadomo co, gdzie jest. Ale kiedy przyjrzymy się bliżej, będziemy w stanie wyodrębnić kilka istotnych elementów. Widzimy jakieś miasteczko, wzgórza w oddali, morze, jakąś sadzawkę i walczącą armię. Z tym, że to nie jest ludzka armia, bo to z ludźmi walczy armia szkieletów. Możemy zatem się domyślić, że mamy tutaj do czynienia z ikonicznym przedstawieniem śmierci. I zobaczcie, tutaj śmierć na koniu dobija włócznią rannego. Gdzie indziej, proszę Państwa, śmierć ścina głowę skazańcowi, wiesza innych, widać stosy, łuny pożarów. Śmierć zabija na wszelkie możliwe sposoby.
Zauważcie jednak, że ci, którzy przed nią uciekają, nie mają najmniejszych szans, bowiem do walki wkracza nowa armia szkieletów. Widać ją także tutaj, w tym miejscu, zmierzającą do tego miasteczka. Ci, którzy znają biografię Petera Bruegla Starszego, mówią, iż obraz, który powstał na siedem lat przed jego śmiercią, był wyrazem niepokoju w związku z sytuacją polityczną i społeczną panującą wówczas w Niderlandach, bowiem za jakiś czas, oczywiście wiemy to z historii, wybuchła tam wojna osiemdziesięcioletnia. Ale zwróćcie też uwagę, że mimo iż jest to druga połowa szesnastego wieku, malarz odniósł się do znanego już ze średniowiecza motywu tańczącej śmierci. Śmierć, jak pamiętacie, porywała w ten korowód do tego tańca ludzi wszystkich stanów. Nie było wobec śmierci tych, którzy byli lepsi, gorsi. Wszyscy byli równi. I zauważcie, że mamy to tutaj również. Śmierć pokonała króla. Razem z nim przedstawiciela duchowieństwa, a obok niego leży kobieta z dzieciątkiem w ręku. Obrazu tej makabry dopełniają na przykład psy wyjadające fragmenty zwłok. Śmierć zatem triumfuje. Nie ma dla niej nikogo, kto by się ostał. Rozebiera ludzi od uczty, od sprawowanych urzędów. Ci, którzy myślą o ucieczce, też nie mają szans, bo śmierć jest wszędzie. Zatapia nawet statki na morzu. Ale chciałabym, żebyście zwrócili uwagę, tutaj na tym moim wydruku tego nie widać, ale na kolorowym obrazku z pewnością zauważycie, że obraz śmierci tutaj jest nieco śmieszny, groteskowy. Ona jest taka jakby przerysowana, taka jakby kukła. Jest to oczywiście, proszę Państwa, nieprzypadkowe. Również wynika to z pewnej religijnej ikonografii. Zauważcie, że zarówno śmierć, jak i szatan, począwszy już od średniowiecza, nigdy nie byli przedstawiani w tak monumentalny sposób, w jaki przedstawiano na obrazach świętych. To miało swój cel. Albowiem, kochani, e, śmierć szatana należało oswoić. Pokazać ludziom, że to, czego tak bardzo się obawiają, nie jest wcale takie straszne. Dlaczego?
Oswoić można coś jedynie poprzez to, że się to wyśmieje. Zwróćcie też uwagę na te postaci. One również wyglądają troszeczkę jak szmaciane lalki. Być może w związku z tym obraz ten, który z początku budzi taką ogromną grozę, tym zamieszaniem, tymi barwami, które symbolizują głównie e, ogień, jakieś emocje, pożogę, apokalipsę. No cóż, tak jak powiedziałam, obraz jest tajemniczy i budzi różnorodne interpretacje do dzisiaj. Mała ciekawostka. Peter Bruegel żadnej z tych postaci nie namalował tak, żeby przypominała jakąkolwiek inną. Każda z nich ma inną twarz. Bardzo zadbał o szczegóły, o detale, o ubrania, o kolory. Patrząc na ten obraz, znawcy historii mogą odtworzyć szesnastowieczny sposób ubioru czy jakieś ważne elementy z życia codziennego. Na tym obrazie, proszę Państwa, jest tylko jeden niepasujący szczegół, element. U mnie na wydruku widać to słabo, ale za moment przyjrzycie się temu samemu w wersji kolorowej. Zobaczcie, tutaj mamy grajka muzykującego na lutni i jakąś ukochaną. Śmierć wszystkich zabija na różne sposoby. Topi, dusi, przebija włócznią, pali, ścina głowę. Ale tych dwoje jest jakby poza jakimkolwiek tym zamieszaniem. Tych dwoje jest zapatrzonych w siebie, pogrążonych w uczuciu, które ich łączy. Można to interpretować na dwie, na dwa sposoby. Pierwszym jest miłość, która jest silniejsza od śmierci. A drugi, lutnia jest symbolem, proszę Państwa, sztuki, artysty. Artysta może jest poza tą przerażającą, apokaliptyczną rzeczywistością. Ale wróćmy do pytania postawionego Wam w poleceniu. Jaki, w jaki sposób artyści pokazują śmierć? Tak jak powiedziałam na początku, obraz ten może budzić grozę, ale jeżeli przyjrzymy się bliżej, śmierć przedstawiona tutaj w ten sposób jest bardzo groteskowa, przerysowana, śmieszna. Ma to na celu oswojenie widza z wizerunkiem śmierci, co było bardzo typowe w tamtych czasach. W jakim jeszcze utworze literackim w ten sposób, taki niemonumentalny, ale przerysowany, groteskowy, a nawet śmieszny przedstawiono śmierć? Myślę, że nie będziecie mieć wątpliwości, iż chodzi o średniowieczny tekst Rozmowa mistrza Polikarpa ze śmiercią. Jak pamiętacie, w tym średniowiecznym dialogu mistrz Polikarp, człowiek bardzo uczony, prosił Boga o to, aby pozwolił mu spotkać śmierć oko w oko. Bóg spełnił jego prośbę i oto kiedy został sam w kościele, przedstawiła mu się szkarada. Nie wyglądała ona tak, jak sobie wyobrażacie współcześnie, nie była kościotrupem w jakimś czarnym płaszczu, tylko przedstawiała się jako rozkładające się kobiece zwłoki. Pamiętacie, już kiedyś wam mówiłam, dlaczego śmierć miała postać kobiety. Przepasana chustą, zgrzytająca zębami, odpadł jej przy tym nos, także nic przyjemnego. Mistrz, człowiek uczony i poważny, na ten widok zemdlał. To oczywiście bardzo śmierć zdenerwowało, bo przecież po co się modlił, jak się tak później boi. Próbował on dowiedzieć się od śmierci, czy jest jakiś sposób na to, by jej uniknąć. A śmierć wyznała szczerze, że nie ma. Ma największą władzę nad ludźmi i sprawia jej to największą radość, kiedy może kosić żywych wiele. Przy okazji w tym dialogu śmierć mówi, iż nie ma dla niej żadnego względu na osoby. Zabiera i duchownego, i bogatego, i króla, i prostych ludzi, i dzieci, i kobiety, i mężczyzn, i żołnierzy, i mieszkających normalnie w wioskach spokojnych mieszkańców. Ale oczywiście największą przyjemność sprawia jej ukaranie grzeszników. Wspomina o tym na przykład w tej części, kiedy mówi, że odpowiednio rozprawi się na przykład z karczmarzami, którzy rozcieńczają piwo, z rozpustnymi niewiastami, czy też nadużywającymi trunków plebanami. Jest w tym obrazie trochę groteski. Śmierć tak naprawdę, chociaż wydaje się budzić grozę, jest komiczna. Jest w tym też obrazie element satyry społecznej tamtych czasów. A zatem możemy powiedzieć, że artyści bardzo często przedstawiają śmierć w sposób groteskowy, przerysowany, śmieszny, humorystyczny, taki, który powinien budzić lęk, a jednak przy dłuższym zastanowieniu raczej nas bawi. Dlaczego? Ma to na celu na pewno oswojenie tego zjawiska, jakim jest śmierć, jako konsekwencja grzechu. Ale jest w tych tekstach i w tym obrazie też, moi drodzy, pewien element pouczenia, element dydaktyczny, który mówi wyraźnie: grzeszniku, strzeż się, bo im większe twoje grzechy, tym okrutniejsza twoja śmierć. A zatem dwa sposoby. Groteskowy, śmieszący i jednocześnie pouczający.
Wydawałoby się, że się wykluczają. Nieprawda. Człowiek najszybciej uczy się poprzez śmiech i zabawę. Do usłyszenia już jutro. Omówię wówczas tekst, który będzie tekstem literackim. Zapraszam.